Zbliża się jedno z piękniejszych świąt. 26 maja swoje święto będą obchodziły wszystkie mamy. Oznacza to jedno, że każdy z nas bez wyjątku powinien pamiętać o święcie swojej rodzicielki. W życiu każdego człowieka są pewne następujące po sobie etapy. Przez wiele lat od narodzenia do późnego wieku nastoletniego mamy dbają o zdrowie swoich dzieci, troszczą się o nie i martwią, szczególnie gdy je coś boli i dolega. Zdarzają się także takie mamy, które przyprowadzają do dentysty swoje nieco starsze, na przykład 40-letnie pociechy, ale nie nam oceniać tę matczyną nadopiekuńczość. Przychodzi również taki moment, gdyż ze względu na upływ czasu następuje zamiana ról. Jeśli tak się dzieje, to jest to coś naturalnego i potrzebnego. Taka postawa dorosłych dzieci zasługuje na wielki szacunek, a ich mamy powinny być z nich bardzo dumne. Z wieloletniej praktyki wiem, że bardzo często osoby w podeszłym wieku potrzebujące pomocy stomatologicznej oraz zadbania o zdrowie jamy ustnej tak naprawdę pozostają z tym problemem same i wstydzą się prosić innych o pomoc. Wychodząc naprzeciw tym potrzebom i doceniając dorosłe dzieci, które troszczą się o swoją mamę, chciałbym zaproponować swoją pomoc. Każde dorosłe dziecko, które umówi swoją mamę na kliniczne badanie stomatologiczne oraz rentgen, tomografię trójwymiarową oraz wyrazi gotowość zapłacenia za mamę, otrzyma 50% zniżkę na tę usługę. Umówienie wizyty i deklaracja zapłaty za mamę powinny mieć miejsce 26 maja, dokładnie w Dniu Matki. Sama wizyta będzie umówiona w dogodnym dla pacjentki terminie, najszybciej jak to będzie możliwe. Wszystkie wizyty dla mamy będę realizował osobiście. Proszę, dzwońcie 26 maja, podając hasło Kocham mamę. Do zobaczenia przy fotelu stomatologicznym.